Ja jestem Andrzej Wodopianow i witam na moim nowym kanale. Ostatnio założyłem się z kolegami o dwie dychy. Kto bije pierwszy tysiąc pięćset sub- subów, ten dostaje całą kwotę. Więc stworzyliśmy karierę menadżera, gdzie zatrudniliśmy już trenerów. Będę wam tutaj yy, pokazywał mecze i przechodzimy do odcinka. Mamy propozycję dołączenia do turnieju, więc dołączamy do najlepszego. Dałem pierwszy mecz. Jak możecie zobaczyć, gramy z Duni F C. Przed pierwszym meczem nasz junior wchodzi na lewe skrzydło. Pierwszy nasz mecz zakończył się wynikiem jeden jeden po bramce Barrosa. Transfer on na sprzedaż. Powód. Dowód. Ten pierwszy zawodnik Eric Sanchez z wolnych zawodników. Drugi mecz Port Vale. Do meczu wychodzimy składem o takim. Nowy nabytek Sanchez, nasz junior. W tym meczu mało się działo. zero zero. Nasz drugi mecz. Można zobaczyć, że Jakobsen się rozwinął. Udało się wygrać mecz za trzecim podejściem. Widać, przeważaliśmy. Nawet Jakobsen strzelił. Gratuluję. Jak wygląda nasza tabela przed jakimkolwiek meczem. Zobaczymy, jak pójdzie nasz pierwszy mecz. League dwa. Nasza pierwsza konferencja prasowa. Pierwszy mecz ligowy. Przesymulujemy sobie rozgrzewkę. Rozpoczęcie. Mają akcję. Może być niebezpiecznie. Dopiero czwarta minuta. Szósta. Piąta. Mają akcję. Uwaga, bramkarz ładnie. Mają różnego. Są w środku. Może być niebezpiecznie, ładnie bramkarz. Po raz drugi. Po raz kolejny rożny. Centra w pole karne i ładnie wybicie. Szybka kontra po poprzedniej akcji. Czy będzie bramka? Ajej, słabe kończenie. Kolejna akcja. Grywa do środka. Cofa się. Kolejna akcja, dośrodkowanie i są w naszej bramce. Uwaga, bramka znowu obronił. Są w naszej bramce.
Oj, oj, jeden zero dla nich. Jesteśmy niedaleko ich bramki. Ale brama! jeden jeden. Santos ładnie. Są niedaleko naszej bramki. jeden jeden. O, brawo bramkarz. Rzut rożny dla nich. Bramkarz złapał. Tamten to chyba się bramka. Mamy akcję. O, no, no nie, no. Są przy polu karnym. Brawo. Jesteśmy przy ich bramce i od... odebrali nam piłkę. Koniec pierwszej połowy. Wynik jeden do jednego. Gol Sancheza. O. Rozpoczniemy drugą połowę. Jesteśmy na skrzydle. Na środku. Jesteśmy przy ich bramce. Uwaga, jak to się skończy. Odbieram piłkę. Uwaga, są pod naszą bramką. Do środka. To nie my. Wciąż jeden jeden. To nie był faul? Coś? Środkował. O, brawo, obroń. Jesteśmy daleko pola karnego rywala. Uwaga. A, ja odbierzę. Co, jesteśmy pod ich bramką. Uwaga. A i rożny. Kibice chcą wygranej. Mamy różnego po akcji. Bramkarz. Nie. Uwaga. Może być... Ładną akcję mają. Ładnie obrońcy. Uwaga. Ładnie są pod naszą bramką. Ładną akcję mają. Nie ma. Mają kontrę.
Uwaga. Ojojoj. Mamy różnego, uwaga. Brawo obrona. Mamy akcję, bo obrońca nie przyjął piłki. Uwaga, bo może być... Wygrywamy! Wygrywamy! Jesteśmy słabsi, wygrywamy. osiemdziesiąta ósma minuta, wygrywamy dwa jeden. Wygraliśmy dwa do jednego. Udało nam się wygrać. Myślałem, że będzie inny wynik. Mecz z Mansfield. Wyjściowy skład podobny do zeszłego razu. Tym razem zwykła symulacja. Niestety tym razem przegraliśmy. Przeważali. Jak popatrzeć po statystykach. A naszą bramkę strzelił Jakobsen. Pierwszy mecz w Carabao Cup. Gramy z Middlesbrough. Pierwszy mecz w F A Cup. <clears throat> Ciekawe jak przebiegnie. Uwaga. Ojej, było blisko. No, przeważali. Jedyną bramkę w meczu <clears throat> strzelił Sanchez w siedemdziesiątej siódmej minucie. Kolejny mecz ligowy z Newport County. Skład podobny do zeszłego. Przed zakończeniem okienka transferowego chciałbym Milesa wyrzucić ze składu, bo forma w dół. Tylko Jakobsen ma formę w górę. Kolejny sobie mecz. Przeważaliśmy, ale i tak przegraliśmy jakimś cudem. Jak przyjęliśmy jednego z juniorów, wbiliśmy duże zaufanie u zarządu. Kolejny mecz. Gramy z Sutton. Mecz ligowy. Skład, którym wychodzimy, taki sam jak zeszły. Wszyscy, jak widać, zmęczeni. Oprócz Sancheza.
Muszę im podmienić plan treningowy. W tabeli to źle wygląda. Kolejny mecz. Gramy z Colchester. Którzy są, uwaga, uwaga, siódmi. Tak odwróciłem na chwilę, przemyślałem ten mecz z Middlesbrough. I się odwracam. A tu trzy jeden wygraliśmy. Knowles, Ko- Coiler i Rhodes. Tutaj Hopper nie trafił karnego. Kolejny mecz. Gramy z Morecambe. Skład taki sam, ale piłkarze wypoczęci. No i było blisko. Dla nas bramkę strzelił, uwaga, uwaga, Adams jako pierwszy. To wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Siema!